Cześć wszystkim. Na pewno każdy z Was ma jakąś swoją wishlistę roślin, marzeń, jakie chcecie mieć. Ja też taką listę mam i powoli staram się realizować. I tutaj mam w rękach paczkę, która dzisiaj właśnie dotarła. Jedno z moich marzeń, dwie rośliny i chcę się z Wami dzisiaj podzielić tymi emocjami i rozpakowaniem całej paczki. Także zapraszam serdecznie do oglądania. Ok, no to zaczynamy już. Paczkę otworzyłam z góry, żeby było szybciej i łatwiej. No i zaglądamy do części z rośliną. Tak, jest oczywiście wypełnienie kartonowe. Także bardzo dobrze. Już sobie tutaj je odłożę. A tutaj mamy pierwszą roślinę. Zobaczcie. Jest moja wymarzona Epipremnum Golden Photos Neon. Marzyłam o tych neonowych liściach. I w końcu są u mnie. Zobaczymy, jak roślina wygląda. O, już pozwolę sobie ją odpakować. Szkoda, że nie jest to kartonowe, ale dla mnie to nie ma znaczenia. Ważne, żeby roślina dotarła cała. Okej. Już pozwolę sobie wyjąć. I zobaczcie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. No, przepiękna sadzonka. Jak dobrze pamiętam, sadzonka rozmiar S. Chyba. Także świetnie, bardzo rozrośnięta. Już widzę, że jak już odsapnie u mnie i będzie ładnie rosła, to już tutaj ten pęd będę obcinać i ten, żeby ją bardziej po prostu zagęścić od środka. Ale bardzo, bardzo ładna, piękna. No marzyłam o tym kolorze liści. <laughs> Także super. Bardzo ładna. Odłożę ją sobie tutaj obok. Tutaj w drugiej części paczki mam zamówione dodatkowe rzeczy. Właśnie zamówiłam sobie osłonkę dla niej, dla Epipremnum. Zobaczcie, jak to będzie fajnie wyglądało. Taka zwykła biała osłonka, żeby pasowała po prostu do każdego wnętrza, do każdego miejsca. Zobaczcie, jak to super wygląda. No bardzo mi się podoba. No i oczywiście tutaj też zamówiłam sobie przy okazji podłoże uniwersalne. No i chipsy kokosowe, bo będę też w niedługim czasie przesadzać filodendron i mi się po prostu przydadzą. Brakuje mi do reszty bigosu do podłoża. Ok. Co tutaj dalej mamy? Dalej jeszcze mam jedną paczkę, która jest też z Zielonego Parapetu, aczkolwiek zamówiona inną drogą, bo przez Allegro.
No i tutaj to troszeczkę mniejsza paczuszka, też już sobie pozwoliłam wstępnie ją otworzyć. I tutaj mamy też jedną małą roślinkę. Już Wam pokazuję. A mianowicie, oczywiście znowu maluszek, bo ja bardzo lubię maluszki, babyki. To jest alokazja Dragon Scale. Zobaczcie, zobaczcie, jakie piękne listki. No prześliczne. Widać, że sadzonka jest zdrowa, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych szkodników. No jak na maluszka przystało, malutka, ale ma przepiękne, ładne listki. Śliczna sadzonka. Marzyłam o tym smoku. <laughs> Także dostawa super, na piątkę. Przy okazji unboxingu Zielonego Parapetu chciałam Wam pokazać jeszcze dwie nowe rośliny w moim domu. Po pierwsze jest to alokazja amazonica, inaczej poli, którą oczywiście zakupiłam w Biedronce przy okazji zakupów. Cena bardzo korzystna, a powiem Wam, że trafił mi się chyba super egzemplarz, bo naprawdę no jest przepiękna. Nie widzę na niej żadnych uszkodzeń, ma piękne liście. Tutaj jedynie jest takie niewielkie uszkodzenie mechaniczne. Nie ma na niej żadnych szkodników. Wygląda przepięknie po prostu. Ja oczywiście umyłam ją roztworem olejku nim, dlatego te liście się szklą, ale jest śliczna i ma cudowne młode listki. A tutaj przy okazji też, nie wiem, czy mi się udało to uchwycić, wychodzi już nowy, kolejny listek, więc mam nadzieję, że jakoś się u mnie utrzyma. Będę się starała robić wszystko, żeby dała radę i rosła zdrowo. Jeszcze jej nie przesadzałam, także nie wiem, jak wygląda ziemia i korzenie, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Ma za to przepiękną osłonkę. Nie wiem jak Wam, ale mi się przestrasznie ta osłonka podoba. No jest prześliczna. Piękne nadruki. Ok, to jest alokazja amazonica, czyli mamy dwie nowe alokazje, maluszek, Dragon Scale i alokazję amazonikę. A kolejna nowa roślina u mnie to jest epipremnum również, tylko epipremnum pinnatum variegata, sadzonka. Nabyłam sadzonkę Variegaty, czyli tego epipremnum kolekcjonerskiego, o którym marzyłam. Trzymajcie kciuki, żeby rosła zdrowo, żeby wszystko było w porządku. Na razie jest w perlicie, ale ja już ją będę przesadzać, bo ma bardzo ładne i duże korzenie, także myślę, że już jest gotowa do przesadzenia do ziemi, a ja wolę trzymać roślinę w podłożu. Także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i będę ją mogła podziwiać, jak już będzie miała znacznie więcej tych liści. Ale zobaczcie, jakie ma piękne już niewielkie, bo niewielkie, ale już są wariegacje na liściach na tej sadzonce. No i zobaczymy, jak będzie dalej. Prześliczna. Także jeżeli chodzi o epipremna, to już mam 3 w domu. Jest to Epipremnum variegata. Na razie sadzonka. Nowo zamówione Epipremnum Neon Golden Pothos. I do tego moja już dobrze Wam znana z wcześniejszych filmów Marble Queen. Zobaczcie, jaka różnica w kolorze liści. No jest tej różnicy widocznej. To jest moja Marble Queen, która też bardzo, bardzo ładnie rośnie. Ona już tutaj ten pęd ma dosyć spory. Także tak wyglądają moje nowości w domu. No to dziękuję Wam za oglądanie. Było mi bardzo miło Was gościć. Będę wdzięczna za wszelkie kciuki do góry, komentarze. No i jeżeli spodobał się Wam ten filmik, to zapraszam do subskrypcji. Miłego dnia, cudownego i żeby Wasze rośliny również rosły zdrowe i duże.